Johann Andre Forfang, bardzo ważny skok.
Czy wrócą do gry Norwegowie, to jest pytanie i to jest rekord, rekord, rekord.
Ojej! Ojej!
I teraz wie Stöckl, że wrócili do gry i to w sposób niewiarygodny. A więc mówiłem.
138 metrów.
Wiatr pod narty, a więc trzeba odległości ponad 130-metrowej, aby objąć prowadzenie w konkursie, aby zmienić na pierwszym miejscu Kamila Stocha. Michael Hayböck, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Trzeci w turnieju czterech skoczni. Bardzo wysoki, bardzo daleki, ależ daleki lot Hayböcka. To jest nowy rekord skoczni. Czy on tam go nie podparł? Za chwilę się okaże, bo trudno to było ocenić. 138 metrów.
Więc no, tyle już odrobił do Polaka. No, mówiłeś o wysokich lokatach w Pucharze Świata i dobrych skokach wcześniej. Robert Johansson, kolejny z tych zawodników, którzy zaskakująco nisko dzisiaj po pierwszej serii i który pewnie będzie atakował. Ależ pofrunął! Ależ pofrunął. Ten jak ma wiatr pod narty, to leci bardzo, bardzo daleko.
140 metrów chyba.
A tego
I pół w serii drugiej daje mu to drugie miejsce, ale traci tylko 1,3 punktu do Kennetha Gangnesa. 221 metrów dzisiaj w serii próbnej. Teraz musi skoczyć ponad 230, by walczyć ze Stefanem Kraftem. On jest w stanie wylądować tak daleko, gdzie jest ta zielona linia i ląduje pięknie, ląduje daleko i on znowu wyprowadza bardzo mocny cios w kierunku rywali. Pięknie, brawo Peter Prevc. 243 w pierwszej serii, potem 213, a teraz 244, a więc dokłada metr. Niesamowite.
Po czterech skokach 7,5 punktu. Yukiya Sato, rekordzista nieoficjalny letniego anturażu Wielkiej Krokwi, 145 metrów. Ależ piękny, daleki skok. To było w granicach ponad 145 metrów, a więc niechybnie będziemy tutaj mieli skrócony rozbieg. 252 metry to był przez chwilę rekord świata. Poprawił go później Stefan Kraft. Robert Johansson. No, wyciągnął fenomenalnie ten skok, wprawdzie wylądował bez telemarku, ale to była świetna odległość, to było daleko poza HS, poza rozmiar skoczni, poza...
W dolnej części, co pozwoliło mu skoczyć 138,5 metra. Ale teraz Kamil Stoch. Wysoko zawiesił mu poprzeczkę Robert Johansson, 145,5, 144. Kamil w powietrzu, pięknie, wysoko, ależ znakomicie, niewiarygodnie. On skacze poza wyobraźnią pozostałych rywali. 146 metrów. To Ryoyu Kobayashi i Markus Eisenbichler i Ryoyu 20 razy na podium w tym sezonie. 248 metrów z kwalifikacji to jego rekord życiowy, ależ wieje mocno pod narty. 80. Ryoyu Kobayashi, gdzie on wyląduje? Niewiarygodny skok Ryoyu Kobayashiego, ależ odpalił petardę Ryoyu Kobayashi. Jak daleko on wylądował, w którym miejscu? Będzie miał odjętych 11,8 punktów za wiatr, ale to jest nieważne, bo ważna jest odległość.
Wiele brakuje do podium, znając waleczność Kamila, znając jego serce do walki, na pewno spróbuje. Oby tylko wiatr mu sprzyjał. Kamil już w powietrzu. Spokojny lot. Ładnie tutaj łapie noszenie. Bardzo dobry skok, daleki, ależ poszybował tutaj Kamil Stoch. Złapał to noszenie w końcowej fazie lotu. No i to jest gdzieś w granicach rekordu tego obiektu.
Stefan Kraft, the man who slightly muffed his lines yesterday and finds himself down in second place in the individual raw air rankings. Didn't muff them this afternoon. Now, did he stay off the snow? Now, how far is that? Johansson, 250. It's a new world.